Spaghetti i pizza już mi się przejadły. Nie wiem, co robić. Jesteś w cywilnym ubraniu, sierżancie? Cześć. Dzisiaj nie mam służby. To miło. Co robisz, Diego? Dzień dobry, sierżancie. Chcę kupić sukienkę. Idziemy. Do zobaczenia. Zaczekajcie. Czy jest tu w pobliżu dobra restauracja? Nam gotuje Maria. Ja też jestem dobrą kucharką. Na nic się nie przydaliście. Do widzenia. Zawsze taki sam. Zorro. W takiej uliczce jak ta często bywają niezłe restauracje. Tutaj. Ktoś krzyczy. Przestańcie, proszę. Termin już dawno upłynął. Natychmiast zwróć pieniądze. Chciałabym, ale nie mam. Puśćcie mnie, więc dawaj pierścionek. Nie mogę. Nie bądź głupia. Jeżeli tak. Przestańcie, proszę! Przestańcie, dranie! Odejdź. To nie twoja sprawa. Co sobie myślicie? Na dźwięk mojego imienia nawet niemowlęta płaczą. Ani kroku. Ona cię nie obchodzi? To nieuczciwe. Nic mi się nie stało. Jak dotąd. Do licha. Nie dosyć. Poradzę sobie. Kolej na mnie. Już ją puszczam. Dziękuję za pomoc. Jesteś okropnie pobity, ależ to nic. Dobrze się czujesz? Jestem głodny. Cieszę się, że oprzytomniałeś. Gdzie jestem? Nie męcz się. Przykro mi. Przeze mnie cię pobili. Nie, to nie twoja wina. Tak mi przykro. Zmoczę ręcznik. Nawet nie wiem, kim jesteś. Na imię mi Sella. Jak pięknie. Słucham? Ja jestem Gonzales. Kim byli ci chuligani? Egzekwują długi dla lichwiarza. Lichwiarza? Proszę się położyć. Ile pani pożyczyła? 80 złotych monet. 80? Aż tyle pieniędzy? To nie ja, Lamon je pożyczył. Podczas choroby matki zadłużył się w spółce finansowej Teodora. Oto dziesięć złotych monet, byłam poręczycielem. Pożyczył tylko 10 monet, ale razem z procentami musiał oddać 80. To olbrzymia suma. Jego matka zmarła ze zgryzoty. Gdzie jest Lamo? Podobno umarł przed miesiącem. Umarł? Więc przyszli do ciebie. Żądali pieniędzy, ale bardzo zależało im na pierścionku. Jaka piękna rączka. Słucham? Nie, nic. Ma pan ostry głos, niczym żołnierz, panie Gonzales. Jakie znaczenie ma, kim jestem? Nienawidzę żołnierzy. Dlaczego? Wojsko okrutnie obeszło się z moimi rodzicami. Zrobili coś złego? Żeby zapłacić podatki, pracowali ponad siły. Zmarli z wycieńczenia. Armia ich zabiła. Nie przypuszczałem. Jest pan żołnierzem? O nie. Muszę iść, mam parę spraw do załatwienia, tato, proszę. Co to jest? Rachunek. Rachunek? Pewnie. Wczoraj powiedziałeś, że mogę kupić co zechcę. Wykorzystałam twą hojność. Naprawdę? Niech zobaczę. Kupiłaś to wszystko? Jestem ci bardzo wdzięczna. Dziękuję. Nie mam tyle gotówki. Co robić? Lolito, przesadziłaś. To dla ciebie, tato. Myślę, że ci się spodoba. Idę spać. Dobranoc. Lolito, zaczekaj. Kochanie, dlaczego podnosisz głos? Nie, nic. Ta suknia jest jaskrawa. Widzę ją po raz pierwszy. Ale jest moja. Nie wytrzymam. Dokąd to? Przecież mamy rozkaz stać tu. Sami patrolujcie. Co się dzieje? Odkąd wrócił z miasta, dziwnie się zachowuje. Sello, moje serce pęka na twój widok, ale ty nienawidzisz żołnierzy. Co mam począć? Przestańcie. Dawaj pierścionek albo sto złotych monet. Niemożliwe. Niech ich licho. Nienawidzę żołnierzy. Do diabła jestem w kropce. Przestańcie, pan Gonzales. To Ciebie wczoraj spotkaliśmy. Dzisiaj dokończę dzieła. Jeżeli zobaczę jeszcze raz coś takiego, poobcinam wam głowy. Pożałujesz. Do diaska, szczęści mi się dzisiaj. Pan Gonzales, prawda? Sello, proszę wzywać mnie, gdy będzie pani miała kłopoty. Muszę iść, pani wybaczy. Gonzales się zakochał? Podobno codziennie po służbie idzie zobaczyć swą miłą Zakochany? Myślałem, że obchodzi go tylko jedzenie Chodźmy go zobaczyć Jesteś okropny Dobra, idę sam Zaczekaj na mnie Otrzymałem pięć złotych monet Don Carlos Prido W porządku? W porządku. Oto 5 złotych monet. Dziękuję. Procent jest bardzo niski. Wszyscy tak mówią. Jestem dobrodziejem potrzebujących. Naprawdę? Śpieszę się. Panie Prido, świetnie panu w tym kapeluszu. Córka mi go kupiła. A niech go. Kto tam? To my. Macie pierścionek selli? Nie możemy. Co? Przepraszamy. Towarzyszy jej dziwny facet. Nie mogę na was liczyć. Lamon. Jestem. Sam musisz zdobyć pierścionek. Dasz sobie radę? Jasne. Tato, kiedy dostanę ten pierścionek? Musisz poczekać jeszcze kilka dni. Lamon poszedł go zdobyć. O Boże, to prawda? Tak, powiedzmy, Lolicie. Już pora zamknąć sklep. Zjedzmy razem kolację. Nie chcesz? Nie o to chodzi. Martwisz się długiem, panie Gonzales? Sierżant Gonzales zakochany, właśnie. To wygląda poważnie. Chciałabym, żeby ktoś mnie adorował. Nieważne kto, aby tylko mnie podziwiał. Lolita, masz mnie. Nie zauważyłam, żeby ci na mnie zależało. Lolita jest wymarzoną dziewczyną Diega. No cóż. Nie wiedziałam o tym. Musisz zjeść wszystko, co ugotowałam. Zrób to w imię miłości. Ty też, Bernardzie. O nie! Dlaczego pożyczyła pani pieniądze? Mamy pani weksel na 30 złotych monet. Procent wynosi 20 monet miesięczne. Śmieszne, pożyczyłam 3 monety. Procent powinien wynosić 3 monety rocznie. Kłótnia nie ma sensu. Ma pani taki duży dom, zapłaci pani bez kłopotu. Katarino, mamy gości? Kochanie! Don Carlos, w przyszłym miesiącu musi pan oddać 50 złotych monet. Słucham, też pożyczyłeś pieniądze, ale nie tyle. Oto pański weksel. O nie, ja tego nie pisałem, wolne żarty. Tu jest pana podpis. Razem 80 złotych monet. Pomyliłeś się. Dodaj procent Katariny. To wyniesie 100 złotych monet. Pożyczyłaś pieniądze, żeby kupić tę sukienkę, a ty na co wydałeś tę forsę? Tylko na moją ukochaną córkę. Jesteś zbyt dobry dla niej, dlatego dałeś się nabrać oszukańczej spółce. Ty też pożyczyłaś pieniądze. Czy mnie się nie należy nowa suknia? Powinieneś zarabiać więcej pieniędzy, głupcze. Kupujesz dziesięć ciuków miesięcznie. Wrócimy za miesiąc. Udało się, Katarino? Tak, kochanie. Za miesiąc powtórzymy scenę. Pewnie? Nie zwrócimy pieniędzy oszustom. Coś zabawnego? Wykiwaliśmy ludzi z nieuczciwej spółki finansowej Nieuczciwa spółka? Nazywa się spółka finansowa Teodora Pożyczyliśmy pięć monet, a oni twierdzą, że pięćdziesiąt Spółka Teodora? To oni oszukali Hosego Czy to sen? Sierżancie! To wy? Dlaczego pan tu śpi? Dolicha! Nie spałem! Widzieliście faceta w masce? W masce? Chyba się panu przyśnił. Mniejsza z tym. Zabawny może postradał zmysły. Obudziła się pani Sello? Wypuśćcie mnie. Obiecuję, oddam pieniądze. Jak pani zarobi tyle pieniędzy? Proszę dać mi swój pierścionek. Nie mogliśmy go zdjąć, nawet gdy była pani nieprzytomna. Proszę go oddać. Dlaczego panu tak zależy na pierścionku po mojej mamie? Ten list zostawił pani dziadek swojej córce, czyli pani matce. Jestem zawodowcem. Sprawdziłem poręczyciela. Co to znaczy? Przeczytałem to. Jest pani wnuczką brytyjskiego księcia. Sama pani nie wie, kim jest i ile znaczy pierścionek. Katarzyno, moja córko, jestem stary, wybaczam ci już twój ślub z Graysonem, wracaj do domu. Słyszałem, że masz córkę, jest moją wnuczką, przyjedźcie wszyscy troje. Jeżeli nie zechcesz, przyślij do mnie chociaż moją wnuczkę. To ostatnie życzenie twojego starego ojca. Gdy będzie wyjeżdżała, daj jej pierścionek, który kiedyś ci podarowałem. Mój dziadek. Dlatego jest mi potrzebny ten klejnot. Powiedziałem ci wszystko. Musisz mi go dać. Panna Sella jest w środku. Otwierać drzwi. Sella. Daj mi albo odetnę rękę. Puść mnie! Co się stało? Ktoś się wślizgnął. Jak wyglądał? Grubas o głupkowatym wyglądzie. Gonzales! Zamknij ją! Ruszaj! Nie muszę się spieszyć. Pierścionek jest już mój. Co się dzieje? Nic ważnego. Wkrótce razem z Lamonem będziesz mogła wyjechać do Anglii. Wspaniale! Muszę mu o tym powiedzieć. Tędy. Wypuśćcie mnie. Wyjdziesz, gdy oddasz pierścionek. Lamon to podrywacz. Co to znaczy? Domyśl się. Zapłacisz za to, co zrobiłeś. Zaraz cię uwolnię. Dawaj klucz. Na pomoc. Szybko. Obiecałem, że ci pomogę. A to kto? Uciekajmy stąd. To Lamon. Mówiłaś, że nie żyje. Uciekajmy. Zostaw go w spokoju. No cóż, zabierzemy go. Nie uciekniecie. Wejdźmy do celi, Sello. Jakie to głupie z własnej woli wejść do celi. Nie wyśmiewaj się ze mnie. Dobrze się czujesz? Oczywiście. Sella uciekła? Przepraszam, wysłałem pogon. Oczywiście, sam też ruszaj. Co tym razem? Co znowu? Co się dzieje? Przybyłem, aby dać swój autograf oszustowi. Zorro, tu jest. Podżyj sfałszowane weksle. Twoi kumple uciekli. Nikogo tu już nie ma. Ja też tu jestem. Koniec spółki finansowej Teodora. Przepraszam, sel. Dlaczego ją zostawiłeś i przystąpiłeś do nich? Bałem się. Próbowali mnie zabić, gdy dowiedzieli się o pierścionku. Po mojej śmierci mogli go zabrać, bo poręczyła dług. Córka Teodora Dora lubiła mnie, więc zdobyłem jej względy, by ich oknąć. A co z Doro? Lamonie! Lamonie! Lamonie, jedź z nią do Anglii. W ten sposób naprawisz krzywdę, jaką wyrządziłeś. Ale najpierw pokonamy łobuzów. To on, on zabrał Lamona. Załatwcie go. Nie tkniecie ich. Dzielny Gonzales. Oddaj mi mojego Lamona. Przykro mi, straciłaś również miłość. Nie musimy interweniować. Chyba nie. Okłamałem cię, Sello. Chciałabym, żeby wszyscy żołnierze byli tacy jak ty. Do widzenia. Raczej żegnaj. Co się stało z lubą sierżanta? No cóż, niestety stracił ją. Tak szybko? Mam pomysł. Wydajemy dzisiaj przyjęcie. Przyprowadźcie Gonzalesa. Przyjęcie? Jakie przyjęcie? Chcemy radośnie uczcić bankructwo spółki finansowej Teodora. Powinniśmy pożyczyć więcej pieniędzy. Masz rację. Zaczynamy jeść. Jagnięcy stek wygląda znakomicie. Powinieneś spróbować pomarańcze w cieście. Sama przygotowałam. Dlaczego jesteś zaskoczony? Gdzie sierżant? Co się stało? Dlaczego pan się tu ukrywa? Ta dziewczyna Dora poluje na mnie. Co? Gonzalesie, zaczekaj. Znalazłam prawdziwą miłość. Mężczyzn nie należy oceniać po wyglądzie. Przecież jeszcze cierpię. Dziwny. Proszę, Diego, pokaż, że mnie kochasz i zjedz to. Zaczekaj na pomoc. Diego. Nie musisz uciekać. Sierżancie, miłość jest trudną sprawą. Zaczekaj.